Rafał Rudziński, prezes zarządu firmy Robert Bosch w Polsce i reprezentant grupy Bosch w Polsce.
Jakie trzy decyzje strategiczne w horyzoncie najbliższych dwunastu miesięcy najbardziej wzmocnią pozycję europejskich producentów?
O tych decyzji trzeba podjąć znacznie więcej chyba niż trzy, ale zaraz do nich wrócę. Natomiast e, mam takie wrażenie, że to powinno być znacznie szybciej niż dwanaście miesięcy. Tak, zakładanie kolejnych dwunastu to jest znowu opóźnienie pewnych decyzji o rok, co w obecnej sytuacji też gospodarczej, geopolitycznej jest e, no, dosyć szkodliwe albo opóźnia możliwość e, wejścia ponownego na ścieżkę wzrostu e, w Europie. Jeżeli chcemy naprawdę o przemyśle motoryzacyjnym znowu mówić z dumą jako branży rozwijającej się, przede wszystkim trzeba stworzyć w Europie, w mojej ocenie i też zgodnie z tym, co na przykład rekomenduje Klepa, uczciwe warunki konkurencji wobec dostawców na przykład z Chin czy z innych regionów świata. I mówimy tu o tak zwanym local content, czyli udziale rzeczywiście made in Europe w produkcji samochodów. To jest jakby dzisiaj jeden z podstawowych elementów, który mógłby wzmocnić realnie produkcję w Europie. Kolejną rzeczą jest to na pewno otwarcie się na różne technologie. Dzisiaj oczywiście jednym aspektem, o czym mówiliśmy, jest temat industrializacji, drugim oczywiście ochrona klimatu i rzeczywiście dążenie do dekarbonizacji. Tylko w mojej ocenie dekarbonizacja oparta jedynie o samochody napęd, z napędem bateryjnym, no będzie chyba można już dzisiaj powiedzieć wręcz niemożliwa do osiągnięcia w założonym czasie. Także otwarcie technologiczne na technologie różne, czy to są hybrydy, hybrydy tak zwane z wtyczką, czy to jest paliwa syntetyczne, czy to może paliwa odnawialne, czy może wręcz wodór. Tych technologii, które pomagają w dekarbonizacji, jest znakomicie więcej. Trzecia strategiczna decyzja to po prostu weźmy się szybko do roboty. Naprawdę zrozumienie zarówno w państwach, jak i w Parlamencie Europejskim, w komisjach musi być na wyższym poziomie i determinacja do wprowadzenia realnych zmian powinna być tu i teraz, a nie jak na początku powiedziałem za dwanaście miesięcy.
Jaką unikalną przewagę posiada europejski przemysł motoryzacyjny, która może wzmocnić jego pozycję na arenie międzynarodowej?
Przemysł motoryzacyjny europejski, ale nie tylko motoryzacyjny. W ogóle Europa jest bardzo mocno oparta na filarach związanych z innowacyjnością i tego nie powinniśmy zgubić. Nie możemy dać sobie wmówić, że Europa już nic nie potrafi wymyślić, zrobić, bo to jest po prostu nieprawda. Ilość patentów czy ilość nowych rozwiązań w Europie Też w branży motoryzacyjnej jest bardzo duża. Czasami są to rzeczy niewidoczne może dla konsumenta, oparte na przykład dotyczące bezpieczeństwa jazdy, czyli cała technika sensorowa, czy też zarządzania w ogóle pojazdem, której też konsument nie widzi. Często oceniamy innowacyjność przez ilość, nie wiem, ekranów w samochodzie. No nie do końca to jest według mnie wyznacznik. Mocną stroną Europy na pewno jest nasze olbrzymie doświadczenia w całej technologii związanej z silnikiem wewnętrznego spalania. Więc tak jak już mówiłem, jeżeli otworzymy się na neutralność technologiczną i dopuścimy na przykład wykorzystywanie paliw syntetycznych, czy też paliw odnawialnych, czy biopaliw, no to nadal możemy używać silników, które są naszą mocną stroną, czyli silników wewnętrznego spalania, jednocześnie walcząc z ochroną klimatu, czy dekarbonizując całą branżę. Także tych przewag mamy dosyć dużo i my musimy wierzyć w to, że potrafimy to zrobić i opierać się na tym, co robimy najlepiej. Jesteśmy naprawdę regionem nadal mocno innowacyjnym.
Czy napęd wodorowy ma realną szansę być wykorzystywany na masową skalę? Jeśli tak, dlaczego?
Znowu to jest troszkę to, co było w poprzednich pytaniach. Ja jestem zwolennikiem jednak neutralności technologicznej. Według mnie w dłuższej perspektywie żadna technologia nie będzie tą jedyną. Jeżeli ktoś powie, a napęd bateryjny rzeczywiście to jest to, co na najbliższe trzydzieści lat będzie z nami jako jedyne, też pewnie powiemy, że nie. Napęd wodorowy, czy też przez ogniwa wodorowe, czy to na przykład bezpośredni wtrysk wodoru, jest jednym z rozwiązań, które z dzisiejszego punktu widzenia nie wygląda, żeby było masowe i, i jakby szybko dostępne. To są jeszcze lata badań i pewnie też próbowania, jak, jak zoptymalizować napęd wodorowy. Natomiast jest to jedno z źródeł napędów. Do tego bym miksu trzeba koniecznie dołożyć, oprócz wspomnianych baterii, które pewnie będą podstawą napędu, czyli napęd jakiś elektryczny, dołożyć też wszystkie rozwiązania hybrydowe, dołożyć paliwa syntetyczne, dołożyć paliwa odnawialne, czyli biopaliwa. Także to spektrum jest duże. Ja bardzo unikam tego, żeby mówić, że coś jedno jest tym optymalnym rozwiązaniem. To był błąd, który został popełniony wiele lat temu, gdzie wszyscy skoncentrowali się tylko na baterii. Jedyne źródło napędu w samochodzie ma być bateria. Jak się dzisiaj okazało, no nie do końca te cele realizujemy i nie do końca jest to najbardziej optymalne. Pokazują to też wielkości sprzedaży i rejestracji nowych samochodów. Tylko neutralność technologiczna i otwarcie na wszystkie technologie, które służą dekarbonizacji albo są zeroemisyjne, to jest to, co w przyszłości będzie. I prawda jest taka, że na sam koniec to konsument wybierze, co jemu jest wygodniejsze, lepsze i takie powinno być myślenie nie tylko branży, ale też decydentów. To my, konsumenci, mamy zdecydować, e, jakim samochodem chcemy jeździć, z jakim napędem, który jest dla nas najbardziej optymalny. Ważne, żeby służył celom dekarbonizacyjnym.